Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus powiedział do swoich uczniów: Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mego Ojca. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Przewielebny księże proboszczu, drodzy siostry i bracia, wysłuchaliśmy przed chwilą tych pięknych słów z listu świętego Pawła do Koryntian, słów tak zwanego hymnu o miłości. Jestem przekonany, że na wielu ślubach, może i na waszym ślubie, te właśnie słowa zostały kiedyś odczytane. O tym, że słowa mówiące o tym, że bez miłości nic nie ma sensu, że wszelka wiedza, wszelkie zdobycze, wszystko, co bym miał, choćbym wszystkimi językami mówił, wszelką wiedzę posiadał, wszelkie umiejętności, cuda mógł dokonywać. Jeśli nie będę miał miłości, mówi święty Paweł, jestem po prostu niczym, nikim. Bo to z miłości zaczyna się nasze istnienie, z miłości Boga, który nas zapragnął, i miłości naszych rodziców. Dzięki miłości to nasze istnienie, tak bardzo kruche w pierwszych tygodniach, miesiącach, a nawet latach naszego życia, nie miałoby szansy przetrwać, gdyby nie miłość matki, ojca, ich trud. I wreszcie tej miłości zaczynamy szukać sami i bywa, że znajdujemy tę miłość i wtedy wszystko wygląda inaczej i życie wygląda inaczej i nowe życie się zaczyna.
Ale czym właściwie jest miłość? Już na nauce stanowej dla małżonków i rodziców w niedzielę mówiliśmy o tym, nie chcę tych słów powtarzać, więc pozwólcie może inne porównanie. Miłość jest drogą, bo biegną sobie te nasze drogi życia, gdzieś tam się zaczynają, kręcą się, biegną, aż pewnego dnia spotykają się takie dwie drogi i znów zbliżają się, oddalają, pytają, czy to ty? I wreszcie pada ta odpowiedź tak i splatają się w jedną drogę. I biegną dalej, a potem przychodzi czas, gdy z tej jednej wspólnej drogi pojawiają się nowe dróżki. Miłość jest drogą. Kochani, ale droga ma sens tylko wtedy, gdy się nią idzie. Jeśli przestaniemy chodzić drogą, to droga powoli zarośnie, a w końcu zniknie, przestanie istnieć. Drogą trzeba iść. I wy dobrze o tym wiecie. To podróżowanie drogą, którą jest miłość, wasza miłość małżeńska, ono może bardzo różnie wyglądać. Czasami na pewno były takie momenty, choćby u początku, ale nie wątpię, że i później, gdy to podróżowanie drogą miłości było takim radosnym biegiem w podskokach przez ukwiecone, zalane słońcem łąki, gdzie nie czuło się trudu, gdzie droga sama się przemierzała. Ale były też na pewno takie momenty, kiedy droga zanurzała się w cienistej dolinie, kiedy mgła przesłaniała drogę, kiedy widać było tylko tyle, co na jeden krok do przodu, od tak, żeby jeszcze ten jeden dzień przeżyć. Kiedy szło się lewa noga przed prawą, a prawa przed lewą, bo po prostu tak trzeba było iść. Wszystko jedno. Liczy się to, by drogą iść, by się na niej nie zatrzymać, by nigdy nie powiedzieć sobie dość już przeszedłem, bo jak długo trwa życie, tak długo miłość ma trwać. A więc ta droga musi iść dalej, jak długo oddychasz, jak długo żyjesz. Droga ma wtedy sens, gdy nią się idzie. Ale jest jeszcze druga zasada dotycząca drogi.
Gdy drogę przemierzamy, nie wolno nam zapomnieć o celu. Nie wolno nam zapomnieć, dokąd zmierzamy. Bo jeśli tak się stanie, to możemy się zachwycić jakimś rosnącym przy drodze kwiatem i zejść na manowce. Może nas odciągnąć jakiś widok przeuroczy gdzieś tam na boku drogi i możemy tę drogę i osobę, z którą pod tą drogą podróżujemy, zostawić dla tego pięknego widoku czy dla innej osoby. Trzeba wiedzieć, jaki jest cel, że dopóki śmierć nas nie rozłączy, tak jak to kiedyś obiecywaliście. Ale jest jeszcze trzecia rzecz, która jest ważna na drodze. Na drodze, gdy się rusza w drogę, warto ze sobą zabrać prowiant. Warto mieć ze sobą to, czym będziemy się mogli w drodze posilić, by nam sił nie zabrakło, byśmy ku temu celowi mogli zmierzać. I kochani, ta droga, którą nazywamy miłością, zwłaszcza dla nas, chrześcijan, katolików, ma swój pokarm. Ma pokarm, który daje nam ten, który jest dawcą miłości. To jest On sam, Jego ciało, Eucharystia. Na tej drodze miłości, jeśli chcemy, by ona trwała, by ona biegła dalej, tego pokarmu potrzebujemy, ale zarazem, kochani, zobaczcie, jak wielka jest miłość Pana Boga, że w tym pokarmie daje nam nie tylko pokarm właśnie, czyli coś, co umacnia nasze siły, ale daje nam również wzór, jak miłość powinna wyglądać. Bo czym jest Eucharystia? Eucharystia przede wszystkim, jak wierzymy my, chrześcijanie, jest obecnością. Ciało Chrystusa jest obecne w tym białym opłatku, który kapłan unosi, który ty przyjmujesz do swoich ust, do swojego serca. Wierzymy, że to jest Chrystus, że to jest Jego ciało. Pan Bóg znów jest tak miłosierny, że nieraz w ciągu historii Kościoła dawał znaki potwierdzające słabość naszej wiary, znaki mówiące, że rzeczywiście tak jest. Słyszeliśmy wszyscy o cudach eucharystycznych, o tym pierwszym w Lanciano w VIII wieku, czy choćby jeden, którego świadkiem był nasz obecny papież Franciszek, gdy był jeszcze arcybiskupem Buenos Aires, cud eucharystyczny z 96 roku, gdzie też hostia, którą znaleziono podeptaną na posadzce kościoła, zamieniła się w kawałek mięśnia wziętego z serca mężczyzny.
Czy choćby te cuda eucharystyczne, które miały miejsce na ziemiach naszych. Pan Bóg to nam potwierdza, ale kto wierzy, takich potwierdzeń nie potrzebuje. Wystarczy, że Chrystus tak powiedział. To jest ciało moje. Jest obecne. Jest obecne. Czy w miłości nie o obecność właśnie chodzi? I to nie tylko o taką zwykłą, prostą obecność, że jestem tutaj razem z Tobą pod jednym dachem. Nie. To chodzi o taką obecność, jaką jest obecność Chrystusa w Eucharystii. Jest to obecność dająca, obecność dla kogoś. Nie wystarczy powiedzieć: jestem z Tobą. Trzeba powiedzieć: jestem dla Ciebie. I wy, kochani, wiecie o tym doskonale, że inaczej nie da się żyć miłością, jeśli ona właśnie nie jest taka. Jestem dla Ciebie. Jestem dla Ciebie w Twoich potrzebach. Jestem dla Ciebie w Twoich pragnieniach. Jestem dla Ciebie, byś nigdy się samotny nie poczuł. Jestem dla Ciebie w tych wielkich i małych sprawach życia, nie tylko z Tobą, ale dla Ciebie. Oto ja, część Ciebie. Zobaczcie, jest to obecność wierna i wytrwała. Przecież Chrystus wiedział, jak my będziemy Najświętszy Sakrament traktować. Wiedział, że będzie niejednokrotnie profanowany. Wiedział, że niejednokrotnie będzie brany nieczystymi ustami i rękami. Wiedział, że będzie przyjmowany obojętnie, że ktoś, kto go przyjmie, nawet podziękować nie będzie umiał. A pomimo to trwa z nami. Pomimo to trwa z nami. Zobaczcie, czy trwanie miłości nie jest właśnie takie, że czasami nie ma za co, bo to lubi się człowieka za coś. A jakże często kochać trzeba pomimo. Tyle jest w tobie miłości, na ile pokochasz pomimo. Zobaczcie, jak dalej ta obecność Chrystusa w Eucharystii wygląda. Jest to obecność, która pochyla się nieustannie nad nami grzesznikami. Zobaczcie, ile komunii świętych przez nas przyjętych. Ile razy klękaliśmy u stóp ołtarza i przyjmowaliśmy ciało Pańskie, a potem znów wracaliśmy do naszych grzechów. Czy Eucharystia obraziła się na nas? Czy odeszła z Kościoła? Czy Pan Jezus opuścił tabernakulum, wiedząc, że to my, grzesznicy, przed Nim klęczymy? Nie.
On tu pozostał taki bliski, na wyciągnięcie ręki. Żebyś nawet z dna twojego grzechu mógł podejść i zawołać: Panie, zmiłuj się nade mną. A On ci odpowie: oto jestem dla ciebie i przebaczam. Czy nie tak? Czy nie tak jest w tym, co nazywamy naszą miłością? Czy nie bywa tak, że ranimy się nawzajem i to jest tak, że właśnie tych, którzy są nam najbliżsi, ranimy najbardziej właśnie dlatego, że są tacy bliscy. Czasem zupełnie bez żadnej woli z naszej strony, ale złe słowo, a tu myśl jakaś, czyn jakiś popełniony bez zastanowienia, jest smutek i jest rana. No właśnie. Eucharystia uczy, że miłość nie będzie potrafiła trwać, jeśli nie nauczy się przebaczać i prosić o przebaczenie. I wreszcie to, co powiedziałem o celu, że w drodze nie wolno zapominać o celu. Popatrzcie, jak uczy Kościół Święty, ciało Chrystusa w Eucharystii to jest uwielbione ciało Chrystusa. To jest ten Chrystus, który zasiada po prawicy Ojca. Czyli gdy wpatrujesz się w tę białą hostię, to tak naprawdę spoglądasz już w niebo. To okienko okienko monstrancji, w której umieszczamy hostię, to jest taka dziurka od klucza do Królestwa Niebieskiego, gdzie już naprawdę spoglądasz w niebo, bo to jest uwielbione ciało Chrystusa. Spoglądasz na cel swojej drogi. Gdzie więc pójść, gdy ta droga, którą nazywamy naszą miłością, gdzieś się zagubi? Gdzie więc pójść, jeśli gdzieś zejdzie na manowce? Gdzie pójść, jeśli zniknie, zacznie znikać gdzieś w trawie, w kamieniach różnych grzechów i uraz? Jak nie tu, do Niego, do Eucharystii. I tu na nowo odnaleźć cel, dokąd zmierzamy. Kochani, i dzisiaj właśnie to robicie. W czasie tych misji świętych przyszliście tutaj razem, kto mógł oczywiście. Przyszliście razem, by tak jak przed laty na nowo podać sobie prawe dłonie, odnowić słowa tej przysięgi, którą kiedyś składaliście, tacy naiwni szczęściem, tacy zagubieni w marzeniach, tacy przekonani, że wszystko będzie dobrze.
Życie to weryfikowało, ale popatrzcie, jesteście tu dzisiaj, mądrzejsi. Może trochę poranieni różnymi doświadczeniami, ale jesteście tu dziś. I chcecie wpatrzeć się w Niego i chcecie przyjąć Komunię Świętą, dlatego że rozumiecie, że tak właśnie trzeba, że to jest pokarm na dalszą drogę, że droga się jeszcze nie skończyła. Być może od kogoś z was usłyszę tak jak rano, gdy błogosławiłem pary i pytałem, to ile lat już razem. Jedna para powiedziała 60, inna 55. Przepraszam, znów mi się głos łamie, ale wtedy mi właśnie też łzy popłynęły z oczu, że tak można, że to jest możliwe. Nie wątpię, kochani, że to jest możliwe właśnie dlatego, że jest Chrystus, że jest Eucharystia przeżywana razem, że jest właśnie ten moment, gdy przychodzicie razem do Kościoła i tu przyjmujecie Chrystusa i z Nim idziecie dalej w życie. Wszystko jedno, ile za chwilę nam powiecie, czy to 60, czy 50, czy 30. Ta droga ciągle idzie dalej i wy musicie nią iść. Ale nie idziecie nią sami. Ten Chrystus, który doprowadził was aż dotąd, który, jak usłyszeliśmy w Ewangelii, On sam was wybrał dla siebie nawzajem. Nie wyście siebie wybrali, On was wybrał dla siebie nawzajem i sprawił, że owoc przynosicie. Ten Chrystus dalej z wami będzie szedł. Tylko Go przyjmujcie. Tylko Go ciągle zapraszajcie. W Nim znajdziecie i obecność, i trwanie, i przebaczenie, i wytrwanie do końca. I takie jest nasze, misjonarzy i waszych kapłanów, życzenie dla was. Niech ta miłość, która przecież zmienia się, dojrzewa, niech nigdy się nie kończy. Niech ta miłość nieustannie wzrasta. Niech sprawia, że w waszych sercach będzie radość, pokój. I to takie zwyczajne, proste, codzienne, ludzkie szczęście. Amen. Kochani, teraz zapraszam, by wszystkie obecne tutaj pary małżeńskie stanęły razem, tak wzdłuż głównej nawy, para za parą, małżonka obok męża, mąż obok żony. Bardzo proszę, wyjdźcie do głównej nawy, nie wstydźcie się, stańcie razem. Małżonkowie, którzy są sami, proszę, żebyście pozostali w ławce, ale też zaraz powiem, co będziemy robili. Natomiast was, drodzy, stańcie parami, tak para za parą.
Tak, przez sam środek kościoła, bardzo proszę. O, cudownie. Zapraszam serdecznie. Czcigodni małżonkowie, przed laty zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Przypomnijcie sobie teraz ten dzień, świątynię i ołtarz i te słowa, które wypowiadaliście oboje, patrząc sobie w oczy. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Dziś jesteście znów w świątyni, przed ołtarzem razem. Teraz chcemy Was zaprosić, byście świadomie ponowili te wypowiedziane słowa przysięgi. Dlatego, tak jak kiedyś, tak i dziś prosimy Ducha Świętego, aby zechciał na nowo pobłogosławić i odnowić wasz związek małżeński. Niech zabrzmią te słowa, które ileś tam lat temu usłyszeliście. O Stworzycielu Duchu przyjdź.
O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krok, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał okrzep stałością mocy Twej. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był i Ciebie jedno tchnienie dwóch. Niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
A teraz, drodzy małżonkowie, na znak, że chcecie coraz doskonalej wypełniać swoje święte powołanie, proszę zwróćcie się do siebie twarzami. Tak jak w dniu waszego ślubu, podajcie sobie prawe dłonie.
Ci małżonkowie, którzy dziś w kościele są sami, proszę, zostając w ławkach, połóżcie dłoń na sercu, pomyślcie o waszym współmałżonku, który może jest w domu, może w pracy. Wdowy i wdowcy niech modlą się teraz za swoich zmarłych współmałżonków. A ja, kochani, w imieniu Kościoła pytam was, a wy wobec wszystkich tu zgromadzonych i nas kapłanów odpowiedzcie. Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie? Czy chcecie? Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia? Czy chcecie? A Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą nasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełnili święte ślubowania dzisiaj ponowione i zasłużyli na życie wieczne. A teraz, drodzy panowie, na znak waszej miłości, waszej wdzięczności i szacunku do tych niewiast, które stoją przed wami i oddały wam swoje życie kiedyś, pocałujcie je w dłonie. Kiedyś na misjach pewna pani powiedziała, musiałam na misję czekać, żeby mąż mnie w rękę pocałował. A teraz, drogie panie, z wdzięczności za to, że ci mężczyźni, którzy stoją przed wami, też tak jak potrafią, tę swoją miłość wam dają, są z wami, liczą na was, że wy możecie liczyć na nich. Pocałujcie ich tak w policzek przynajmniej. No i cudownie, i cudownie. A teraz my, kapłani, podejdziemy tam do was, proszę podchodźcie do nas, będziemy jak wtedy przed laty kładli stułę na wasze dłonie i udzielali wam błogosławieństwa.